Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj pierwszy odcinek z FIFA. Słuchajcie, zagramy sobie UEFA Euro 2024 Germanem. Słuchajcie, ja otwieram nową serię właśnie z tego. Musimy wygrać Mistrzostwa Europy reprezentacją Polski. Ładne rozpoczęcie mieliśmy. UEFA, prowadź swój kraj. Nowy turniej. Nie, mecz, szybki mecz, nie. UEFA Euro. Europejska przygoda. Nie wiem, sobie nie pamiętam, co się klikało. Ojejku. Masz konfigurację, nie. Prowadź swój kraj. Własny kraj. No co tu się klikało? Zagraj turniej. Nowy. I bierzemy Polskę. Dobra. Dawno nie grałem, więc sorry. Jeszcze jedno ładne takie rozpoczęcie. Dobra, słuchajcie. Wchodzimy. Robimy, słuchajcie, tu porządek. Gdzie jest? Gdzie jest ten? Nie ma Milika? Nowa, Zalewski, Piotrowski, nie. Szymański zagra. Modzie posadzę dla ciebie na ławeczkę. Bednarek. A jest Matikarz? Nie ma. Robimy to tak. Tutaj za Piotrowskiego, za Slisza Grosicki wskoczy. Za Puchacza, Bereszyński. Świderski jest lepszy. Ale gdzie jest Milik? Chyba Franek, Szymański, no. No to dobra, mamy wszystko gotowe wtedy. <clears throat> Przechodzimy do meczu. Słuchajcie, dzisiaj będzie jeden mecz. Zobaczymy tak, ile będę nagrywał mecze. Myślę, że na pewno nie codziennie będzie FIFA.
Przed nami mecz otwarcia Euro 2024.
Ale teraz chwila ciszy.
Co to będzie za turniej?
Czy staną na wysokości zadania? Przekonajmy się. Halo, tu Hamburg.
I jesteśmy.
Witamy na Volksparkstadion. To na tym imponującym obiekcie staną naprzeciw siebie te dwie ekipy. Oby dopisała atmosfera. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego.
Dobra.
Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro 24 i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki.
Dobra, mamy. Mamy rzut z autu.
Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Reprezentacja Polski zmierzy się z Holandią.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali.
Dobrze, brawo.
Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Aut bramko. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką.
No nie, żółta kartka.
Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala.
Dobra, czekajcie, czekaj, tutaj trzeba odkryć. Będzie podanie, wiedziałem.
Xavi Simons przy piłce. Malen blisko bramki.
Brawo, Szczęsny!
Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Uwaga, teraz może być niebezpiecznie. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Dobrze, dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski.
Dawaj, Nikola, dawaj, Nikola.
Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Zawsze warto mieć kogoś takiego w drużynie, kogoś, kto zawsze daje radę.
Piłkę trafił dobrze.
Wysoki poziom w praktycznie każdym elemencie gry. Dla każdego trenera ktoś taki to istny skarb. Patrz, Tomku, to musi być gol.
Nie, Szczęsny!
Jest gol! No nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Ojejku.
Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Przy piłce Cody Gakpo. Podanie nie trafia celu.
Dobrze. Spokojnie, trzeba to rozegrać.
Szymański. Szymański.
Dobre podanie.
Szansa Lewandowskiego.
Robert! Jest! Co to jest za gol?
Bramka! Co za sprytny strzał! Doskonale podcięta piłka. Tu było trzeba odrobinę bezczelności, bardzo dużo techniki.
Ojejku, Robert. Ja dałem podcinkę, a to tak wpadło.
Takie gole mógłbym oglądać w nieskończoność. Na powtórce dokładnie widać parabolę lotu piłki, która została podcięta z niezwykłym wyczuciem.
Co tu zrobił bramkarz Holandii? Gdzie będę mówił, bo mi znowu zrobi prawa autorskie, jak miał być odcinek wczoraj.
Ależ trzeba mieć zaufanie do własnych umiejętności, by zdecydować się na coś takiego.
Słuchajcie, właśnie miał być z FIFA odcinek.
Ale nie było, ponieważ prawa autorskie.
Mamy wynik remisowy. 1-1.
To wyznaczyło mi, nie będę, staram się nie mówić żadnych nazwisk, żeby mi znowu nie
Gakpo.
wywaliło praw autorskich.
Teraz Gakpo. Świetna okazja!
Nie, brawo, Szczęsny!
Nie wierzę własnym oczom. Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony, strzał z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Ależ teraz to wyjął Wojtek.
Aj, błysnął teraz techniką. Teraz ratuje przed stratą gola.
Dobrze.
Uwaga, będą prowadzić!
Nie, Wojtek!
Wybronił to, ale co teraz?
Brawo!
No i po zagrożeniu, dobry odbiór.
No, ratuje im teraz skórę bramkarz. Nadal mamy remis, ale tylko dzięki niemu.
Oby udało się powtórzyć tę interwencję, bo szykuje się groźna akcja rywala.
Dobrze, dawaj, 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 jedziesz, jedziesz, dawać.
Mogą teraz wyprowadzić kontratak.
Dawaj, Nikola.
Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Co ja tu zrobiłem, nie wiem.
Malen. Xavi Simons. Naciskają Holendrzy. Za chwilę może być groźnie. I teraz uderza.
Brawo! Dobry teraz blok!
Zablokował, ale to nie koniec akcji. Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola.
Ale Wojtek poszedł błyskawicznie. No, Wojtek poszedł. Dobra, jedziemy pomału. Dobrze, brawo, jedziesz.
Szymański. Podanie do Adama Buksy. Nie tym razem.
No, broni.
Świetna interwencja.
A bo to nie jest ten, co broni na Mistrzostw Europy.
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki.
To jest ten drugi, ten starszy.
Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Dlatego taki strzał puścił.
Ależ się ten mecz ogląda. Zresztą widzieliśmy przed chwilą liczby. Obie drużyny robią wszystko, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i oglądamy mnóstwo sytuacji podbramkowych.
Uwaga, szansa na prowadzenie. I mamy gola, proszę Państwa.
Brawo, Robert!
To jego drugie trafienie w tym spotkaniu.
Pięknie to zrobiłeś. Słuchajcie, mnie zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania lajka i również do napisania komentarza, jak
Ależ nam się rozstrzelał.
Piłka nożna to przewrotna gra, a ta powtórka jest tego najlepszym przykładem.
wam się takie filmy będą podobać.
Oceniając po przebiegu gry, kto mógł przypuszczać, że to właśnie ta drużyna będzie zaraz cieszyć się ze zdobycia bramki.
Słuchajcie, pozdrawiam Adama. Nie będę mówił nazwiska, bo wywali mi prawa autorskie pewnie. I Dawida. Dawid z mojej klasy i Adama z Osy.
Reprezentacja Holandii zaczyna ze środka. Trzeba gonić.
Prosili mnie o pozdrowienia, to proszę, mają.
Przegrywają jednym golem.
Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki.
Jakby teraz odebrał piłkę, to by było.
Flekken.
Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj. Główkę bierz. Panowie.
No i Xavi Simons.
Kiwior. Co on tu robi?
Mogą wyrównać stan meczu.
Szczęsny, brawo!
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło.
Jeszcze piłka. Dobrze, już spalony.
Nie, nie zgrało się to teraz w czasie. Spalony.
Dobrze, że był spalony.
Frankowski. I teraz kibice chcieliby strzału.
Robert.
Dobre uderzenie.
Robercik!
Korekta celownika o kilkanaście centymetrów i jesteśmy w domu.
El jak Robercik.
Xavi Simons. Sędzia stosuje teraz korzyść. Pozwala grać Holendrom. Ależ teraz piękne podanie górą.
Błąd obrony.
Uwaga! Tak, świetnie teraz bramkarz.
Szczęsny, brawo! O, dał radę.
Mamy korzyść. Polska kontynuuje grę. Polacy oskrzydlają rywali.
Ależ teraz poszedł.
Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy.
On broni. Obrońca Liverpoolu.
Veerman.
Virgil. Co ja robię? Co się stało?
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami.
Fisk! O nie, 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 nie. Dawaj, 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 Dawid.
Teraz Gakpo.
Dawaj, Dawidku. Dobrze, dobrze jest. Dobra, słuchajcie.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Jest. Na razie wygrywamy, nieźle. 11 minut. No to słuchajcie, w 20 minutach chyba się nie zmieścimy.
Nie wiem, czy 15 minut wystarczyło, żeby ochłonąć po emocjach z pierwszej połowy. Dawno nie widziałem tylu ofensywnych akcji. Jeśli w drugiej połowie utrzymają takie tempo, to A teraz będzie dobra okazja! Pudło teraz!
Brawo!
Mógł zrobić z piłką, co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać.
Kiwior. Bednarek przy piłce. Adam Buksa.
Ale teraz fajna, fajna, fajna.
Biało-czerwoni tracą piłkę.
Kurczę. Ależ teraz tutaj szła taka.
Veerman. Gakpo ma piłkę.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga!
Nie, Wojtuś!
Jest! Bramka! Holandia!
Ale tu obrona nie daje rady. Trzeba coś zmienić. Musimy tego pomocnika defensywnego cofnąć do obrony. Kiwior, nie wiem, czy tam pójdziesz. Zmieńmy ci pozycję. Musimy zmienić formację. Z czteroma. O, taką bym zagrał. Skład. Lewy jest na tu. Tu poszedł Bednarek, Dawidowicz, Buksa to nie. Ale tutaj zmienimy i wejdzie ten pan. Do pomocy zaproszę tego pana. Ten pomógł, bo trochę już są na zmęczeni.
Znowu mamy remis na tablicy wyników.
Nie, nie, bo to jest za ciężko dla mnie.
Na tej powtórce widać, jak dobrze wykonana była ta akcja. Nie ulega presji, znajduje miejsce mimo starań obrony i strzela piękną bramkę.
O tu puścił Janek. Szkoda.
Po wyrównującym golu mamy 2-2.
Dawaj, Nikola.
Wkrótce rozpocznie się dzisiejsze spotkanie. Serdecznie zapraszamy na transmisję z EA Sports.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się przede wszystkim otwartego meczu z dużą liczbą sytuacji podbramkowych, a to coś, co kibice lubią najbardziej.
Ajajajajaj.
Chwila przerwy, będzie zmiana u Holendrów.
I w przyszłym meczu musimy też zrobić, żeby było obrońców dwóch i dwóch najlepiej napastników.
Wychodzi na pozycję.
Ojajaj, modził.
Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Ogólnie słuchajcie, napiszcie też, czy byście może chcieli mieć takie coś z kariery menadżera, słuchajcie, bo jakieś filmy czy coś tego typu.
Xavi Simons. Adresatem podania Wijnaldum. Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
A bomba była dobra, no. To był strzał dosyć silny.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności, zła decyzja.
Zieliński. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni.
Kurczę.
Niebezpieczeństwo zażegnane, atak powstrzymany.
Malen. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Przy piłce Cody Gakpo.
Brawo, Szczęsny!
Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia.
Ależ teraz co zrobił Wojtuś! Ojejku!
Van Dijk ma teraz piłkę.
Nie, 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 brawo!
Tak, piłka w siatce! Znowu prowadzą!
Kto popełnił błąd? Który z was popełnił błąd? No ja z was nie wytrzyma.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną.
Kto tam piłkę ruszył?
Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki
Trójka. Będę pewnie ten. No to trzeba nową osobę. On też jest trochę niepewny, ale dobra. Tu weźmiemy. No i na. Tu.
wcale nie było tak blisko.
Na tablicy wyników mamy 3-2. Świderski. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Przy piłce Cody Gakpo. Dobrze, zablokowany strzał.
Brawo! Brawo, Janek! A dawaj, jedziesz, ciągnij to skrzydłem tam.
No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Piłkę wybija zawodnik.
Dobra, mamy rzut rożny.
Arbiter zatem wskazuje na narożnik boiska. A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Grosicki. Szymański. Teraz przed szansą.
Uderz to! Brawo!
Jak on tego nie strzelił?
Nie!
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis.
Karol!
Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Ale mam nerwy. Ale mam stres. Żeby przegrać z botem.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Podanie do Zielińskiego. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Szansa teraz na wyrównanie.
Nie!
Wspaniała interwencja.
Co zrobił?
To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
No chodź tutaj do mnie.
Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Teraz może być groźnie. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania.
Dawać szybko, dawać, dawać, jedziemy, szybko. Bez tam żadnych namysłów.
Przypominamy, że już niebawem kolejne piłkarskie emocje tylko u nas. Zapraszamy serdecznie.
Czeka nas świetne widowisko. Możemy być pewni, że obie ekipy zostawią na boisku serce.
Kurczę.
No zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Wijnaldum. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Będzie bramka!
Brawo!
Zieliński. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko.
Nie, znowu strata.
Piłkę przyjmuje Depay. Piłkę ma teraz Wijnaldum.
Ja mam ten stres. Nie!
Może pogrzebać rywali!
Szósty! Jest!
Wspaniałe zachowanie w bramce. Ale ten strzał i tak był oddany ze spalonego. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie.
Jest!
Świderski, proszę Państwa, gol!
Brawo! Brawo, Karol! Brawo, Karol!
Remis!
Brawo!
Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Cały zespół się cieszy.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip.
Teraz tego nie stracić.
Malen.
Nie.
Czas się kończy, a zespół napiera. Chcą gola na wagę zwycięstwa. Blokuje teraz bardzo groźny strzał.
Brawo!
A teraz świetny odbiór, może być groźnie.
Dobrze, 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 spokojnie wszyscy.
Świetna to była próba.
Spokojnie.
Szkoda, zabrakło trochę precyzji. Wojciech Szczęsny. Kiwior. Grosicki. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę.
No bo jest go piłkę, Grosik.
Jeszcze 3 minuty. Tyle arbiter doliczył. Gini Wijnaldum. Malen. Urywa się kryciu. Uwaga! Strzał!
Brawo, Wojtek!
Nie ma gola! Świetna interwencja!
Opłaciło się przycisnąć. Co teraz?
Dobra, słuchajcie, po ciężkim meczu jest wygrana,
Tak jest! Koniec! Drużyna gospodarzy nie zdołała w pełni wykorzystać przewagi.
jest zwycięstwo. Dzielimy się punktami, ale ważne, że mamy jakiś punkt chociaż. I słuchajcie, widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa!